Dzień to jest takie nasze świętowanie takiej pewnej radości. Mam nadzieję, że macie w sobie taką radość, właśnie i pokój. Bo to pochodzi tylko od Pana Boga. Nasz Pan Bóg jest niesamowity i to pokazał nam właśnie dzisiaj w tej Ewangelii. To jest jeden z wycinek takich wydarzeń nadzwyczajnych właśnie, kiedy to Pan Jezus, żebym ja tylko nie mówił, co dzisiaj zrobił w Ewangelii, co żeśmy czytali. Ja wiem, że wy potraficie powiedzieć to. Co robił Pan Jezus? Pamiętacie Ewangelii? Czy jesteście tak dzisiaj podniosłą atmosferą, że tak powiem, spięci, że może nie usłyszeliście? Co robił w Ewangelii Pan Jezus? Kroczył
Przez pustynię.
po wodzie, Bóg zapłać. Po wodzie. Woda to jest symbol przede wszystkim takiego, przez wodę przechodzimy, jak się chrzcimy, przez wodę, czyścimy się. Ale kiedy Pan Jezus idzie po wodzie, a my dobrze wiemy, że woda to jest też taka, potrafi być spokojniutka, fajna, nie? Wtedy kaczki się puszcza tak super, nie? Tak fajniutko i wtedy widać. Ale woda to żywioł. I na jeziorze Galilejskim, to tam znamy Pana Jezusa, jak właśnie chodził po tej wodzie, to jezioro, niby jezioro, ono potrafiło mieć tak potężne fale, że uczniowie naprawdę się bali, się przestraszyli. To nie z tego fragmentu Ewangelii, ale w tym fragmencie Pan Jezus wyprawił swoich uczniów. Powiedział, wy już sobie płyńcie, ja jakoś tam do was dotrę. I pewnie się zdziwili, jak on może tam do nich dotrzeć. A Pan Jezus po prostu do nich przyszedł. Co to znaczy? To znaczy się, co by się w życiu nie działo, to Pan Jezus jest tym, który jest ponad tym wszystkim. Dlatego nawet jak w tym życiu nie wszystko się poukłada, my jako ludzie wierzący, mam nadzieję tak, że my wiemy, że Pan Bóg i tu nas prowadzi, ale przede wszystkim czeka właśnie w tej wieczności, że nas tam nie zostawi. I to daje nam sens. Właśnie tego, żebyśmy się starali, trudzili, kolejny raz przełamywali swoje bariery, bo nasze życie się nie kończy, tylko ono trwa. A tutaj, w tym życiu walczymy. I myślę, że każdy z nas może podziękować Panu Bogu, że na tej drodze spotkał człowieka, który był właśnie takim Panem Jezusem, który powiedział dobre słowo, który przytulił, który przygarnął. Mam nadzieję, że wszyscy, bo ja codziennie takie osoby spotykam. To jest dzisiejsza Ewangelia. A dzisiejsze pierwsze czytanie, jedyne jako czytanie, jest to tak naprawdę pokazanie, jak powstał Caritas. Bo widzimy, jak Pan Jezus Umarł, został zabity i zmartwychwstał. Uczniowie, którzy byli zalęknieni, zaczęli iść na cały świat i głosić dobrą nowinę. I to jest podstawowe zadanie każdej osoby wierzącej. Głosić dobrą nowinę. Daj Boże, żebyśmy mieli co głosić. Ale to wyglądało tak, że no właśnie pewien powstał taki problem. Bo kiedy Pan Jezus sobie chodził tak wszędzie, gdzie mógł, już po zmartwychwstaniu ukazał się całej masie ludzi. Dlatego apostołowie z takim wielkim żywiołem poszli i głosili właśnie tę dobrą nowinę. Czyli głosili, co Pan Jezus zrobił, co Pan Jezus mówił. I to była taka pierwsza właśnie wspólnota. To poznajemy właśnie to, że najważniejszym jest głoszenie Pana Jezusa, czyli dobre słowo. Wiecie, nic nas nie nawróci, tak jak słowo Pana Boga. Ale Pan Jezus, jak na przykład uzdrawiał kogokolwiek, to przede wszystkim uzdrawiał z choroby duszy. Chciał uzdrowić z choroby duszy. Ale nie zostawił też człowieka w potrzebie i On czynił cud. Pewne właśnie takie uzdrowienie. A naszym jednym z cudów jest to, że człowiek, który potrzebuje pomocy, doznaje tej pomocy. Dlatego ten spór taki powstał, że tak jak czytamy w Dziejach Apostolskich, liczba uczniów wzrastała, ale zaczęli helleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny, czyli to, co apostołowie zbierali, różne dary im dawali wdzięczności za to, co oni robili i mówili, oni później rozdawali to potrzebującym. Było zaniedbanie, że wdowy, to jest takie określenie najsłabszych osób, zostały, po prostu były pomijane.